I jesteśmy już w trasie na Chałupy. Welcome to.
Tak jest.
Lecimy dzisiaj z Excaliburem, z dużą cewką. Będzie kopany, będzie testowany i Przemo opowie o tym.
No tak, ale to już jak będziemy na, na miejscu i, i jak już będzie widać sprzęt, bo zasadniczo to jedziemy dzisiaj z Excaliburem klienta.
Dokładnie.
Kolegi, który przysłał sprzęt do naprawy, niestety zepsuł mu się i to taka sytuacja, że jakby trzy powody były awarii.
Mhm.
Pierwsza sprawa to był uszkodzony pak bateryjny. Jedno z ogniw miało delikatne zwarcie i o dziwo yy, sprzęt pracował, ale się zakłócał, yy, miał problemy z uruchomieniem, aż doprowadziło to do sytuacji, w której padło zasilanie w samym urządzeniu i w końcu yy, i bateria była popsuta, i urządzenie też się popsuło.
Dobrze.
Ale jeszcze dodatkowo był problem z, ze szczelnością na połączeniu baterii z detektorem. Z jakich przyczyn? Zamiast jednej uszczelki były wsadzone dwie i to wcale nie powodowało, że było <laughs> lepiej, tylko było gorzej.
Polepszenie.
No i ponieważ w słonej wodzie, zresztą nieważne, czy ona nie musi być słona, w momencie kiedy mamy wodę i mamy prąd, który płynie, to dochodzi do elektrolizy, no i plusa zeżera, więc dodatkowo jeszcze pak bateryjny uległ uszkodzeniu, no bo zeżarło mu plusa w środku. No i jest tam e, troszeczkę większa średnica teraz, nawet po wyczyszczeniu, co powoduje, że iskrzy. A jak iskrzy, no to wiadomo, efekt końcowy taki, że i tak się zepsuje i tak. No nie może iskrzyć, połączenie musi być prawidłowe. No ef, ef, efekt końcowy zobaczymy na filmie, bo y, wykrywacz jest naprawiony.
Dokładnie.
Y, bateria no, po prostu musi być nowa, natomiast y, y, tak na próbę y, za namową Adasia y, i jeszcze tutaj przy <laughs> mocnym dopingu Łysego y, zbudowałem baterię y, na B M S-ie y, cyfrową. To będzie bateria litowo-jonowa. Ci, którzy używają Excaliburów, no to wiedzą, że są albo niklowo-kadmowe, albo wodorkowe baterie w zestawach. Natomiast ja zbudowałem litowo-jonową, później tam pokażę jeszcze do filmu. To są trzy cele po trzy ogniwa. I kontroluję, kontroluję to B M S-em, czyli no w zasadzie tak jak chłopaki na YouTubie na przykład robią paki do wiertarek, czy tam do jakichś różnych urządzeń elektrycznych, które potrzebują dużej mocy, no to, to taką właśnie zbudowałem baterię do tego Excalibura. Zobaczymy, jak to się będzie zachowywać.
Dokładnie.
O tyle właśnie fajna sprawa, że, że ten akumulator ma mocną kontrolę, tak? Czyli wiadomo, że nie można go przeładować, nie można go nadmiernie rozładować, ale jeszcze dodatkowo jest fajna sprawa przy B M S-ie, że przy ładowaniu on kontroluje każdy z poziomów. I nie ma czegoś takiego jak chociażby w tej y, zwykłej wodorkowej, że cela jest zwarta, bateria daje tam dwanaście i osiem na wyjściu, a i działa. Tutaj jak cela padnie, no to po prostu B M S całkiem wyłączy y, akumulator i, i on po prostu, i będzie wiadomo, że nie działa, a nie, że tam zaczyna świrować detektor i nie wiemy co jest, czy on się wzbudził, czy się zepsuł. No zobaczymy, jak to będzie. W każdym razie y, za chwilę będziemy na miejscu i dzisiaj y, Zbyszek ma zadanie, no po prostu sprawdzić cały ten sprzęt po tej y, naprawie. Zresztą pewnie damy link y, właścicielowi sprzęt, sprzęta, żeby sobie po, pooglądał.
Tak, bo to za granicę będzie jechało, nie?
Tak, to y, no, kolega, który, y, który będzie z niego korzystał, jest y, za naszą zachodnią granicą. No i niestety trzeba skontrolować taki sprzęt, bo gdyby się okazało, że on jednak jest dalej uszkodzony, no to co, no będą takie wysyłki dosyć kosztowne i kłopotliwe miały miejsce, więc robimy taki test. To nie zawsze się robi, ale akurat w przypadku tego urządzenia warto.
Czyli co? Czyli my się widzimy już na miejscu, nie?
No chyba tak, bo to oglądać, jak te samochody jadą przed nami, to nie jest zbyt ciekawe.
Ale fajnie słuchać Przema, dlatego
Jasne, słuchaj, dobra, już ten.
to widzimy się, myk, przenosimy się na półwysep. Dojechaliśmy. Jeszcze duży Zbigniew dojedzie. Dzisiaj będziemy testować Excalibura dwójkę z dużą cewką po reanimacji, po naprawie. Tu dzisiaj tuptamy. Tam jest molo. Najważniejsze, żeby wejść do wody ze sprzętem i go wytestować, żeby mógł spokojnie pojechać do właściciela, do Niemiec. Odzywamy się, jak już będziemy spakowani.
Ale, to, ale słychać nas będzie?
Witajcie.
Cały czas.
Słychać, słychać.
Nie no stary, a ja takie głupoty gadam.
Nie, teraz nie nagrywałem. Przemo się pakuje, suchara. A ja chcę pokazać ta cewka duża i tutaj jest ważna rzecz, czyli bateria. No i ogólnie jest.
Tak, bateria jest litowo-jonowa, e, to znaczy wkład jest litowo-jonowy, a, e, a e, sterowanie jest z B M S a.
O.
Tak. I są trzy po trzy. To są, wkłady są trzy i siedem wolta, tylko takie standardowe litowo, standardowe lito, standardowe litowo-jonowe, tak? I są trzy razy y, po trzy. Na wejściu y, jest jedenaście i dwie dziesiąte, tak? Dobrze mówię? jedenaście, trzy razy siedem, dwadzieścia jeden.
To ma działa!
No będzie.
No właśnie.
Tak, więc jest dziewięć, dziesięć, jedenaście i jeden. jedenaście i dwie dziesiąte wolta. Ale ponieważ one do cztery i dwa się ładują, to będziemy mieli dwanaście i sześć.
Ale mam nadzieję, że Golda nie trafi, bo Niemiec będzie płakał.
<laughs> Dlaczego? A nie, to po prostu powiesz, żeby mu odesłać, bo, a przynajmniej połowę, bo to jego sprzęt.
Dobra. Aha, bo jego sprzęt. Dobra, widzimy się w wodzie. Przemo zapodał już live'a na P G P. Pozdrawiamy P G P.
E, czekaj, ale ty, nie mam ostrości.
Pozdrawiamy.
O, jest ostrość. Słuchaj, byłeś nieostry. Teraz jesteś
No bo...
Ale jest, jest fonia, Fonia jest, ostrości nie
ostry. Co?
Czekaj, bo...
ma.
Ale na moich filmach nigdy nie ma ostrości.
No jak Przemo kręci parasolką.
Ej, słuchaj, jak to jest, że nikogo na tym live'ie nie ma?
Śpią albo w wodzie.
Ale nikt nie, w ogóle nikt tego nie ogląda.
Bo to jest to L T E twoje.
A, moje L T E, słuchajcie, ale naprawdę, ja mam L T E na telefonie, no e, pokazałbym wam tylko, o, już są, są, pokazało się oczko, czyli dwie osoby oglądają, pewnie Adam i rodzina.
Mhm. No to pozdrawiam Adasia.
E, słuchajcie, pozdrawiamy wszystkich z chałup, żebyście wierzyli, że jesteśmy w chałupach.
No my mieszkamy w chałupach w ogóle. No właśnie.
Czekaj, coś, coś kłopot z ostrością jest, jest, są chałupy, tak?
Musi mikrofon zasłonić, bo może... Dobra, ja na kanał nagrywam, a Adaś robi live'a.
E, e, słuchajcie, jest ze mną e, Zbyszek.
A my z dużym Zbigniewem patrzymy, gdzie tu wejść. O, tak to wygląda. Ja mam dużą cewę, pierwszy raz. No i co? Poloneza trzeba zacząć. Nagrywam z telefonu i z kamery, bo jest beton. Tu widzę, okulary już są. Oksy znalezione na oko. Takie. Coś tam, coś tam, kół, coś tam, coś tam. Jest pierwszy fant, ale nie znaleziony wykrywacz. Keszua. Chyba z Decathlona. Pierwszą monetę. Tak. Wytuptany pieniądz. Come on do mnie.
pięć groszy. Elegancko. <clears throat> Tak to ładnie wygląda. Jest pieniądz. Złotówka! sto groszy. <clears throat> Jest to chyba pięćdziesiąt groszy. Tak jest, pięćdziesiąt groszy. I się ciemno robi. Na dwadzieścia groszy. Co tu jest? pięćdziesiąt groszy. Git. Co i gdzie? Jeden grosik. Zbigniew przytulił pięć ziko. I mniejszy Zbigniew też ma pięć ziko. Jest ciemno. Wykrywacz elegancko. Z tą cewką mi się wydaje, że jest głębszy. Czy głębiejszy. Także tak. Jest piąteczka. Przemo jest dalej od brzegu. Szukamy dalej. Go. Ja tu mam jakiś sygnał. Nie wiem co to. Bije jak ta lala. Ja co ja wykopałem? Nic. No bo nie wyjęty. A ja też mam pieniądz jakiś. Dwa grosze. Jakaś przypinka, plakietka, nabijka. Coś takiego. Kolejny sygnał. Pięć groszy. Tu jest sygnał, tylko muszę dać na długie. Ding, ding, ding.
Co to będzie to? Moneta. Panie, mam dwa złote chyba.
Dwa złote masz.
Dwa złote.
No, no, no.
Dwieście groszy. Ale duży i tak chyba dzisiaj prowadzi. Chociaż nie wiem, ile u Przema jeszcze tam jest.
Zaraz trafisz na gniazdo.
Tak jest. Obok jeszcze jest dwadzieścia groszy. Daj mu światłami, może ja go nie widzę już. dwa dwadzieścia obok siebie. Kolejny sygnał. Przełączam się.
dziesięć groszy.
Tu mam sygnał jak dzwon, jakby tu miało być. Nie wiem co. Oby pieniądz tu był. Wyje mocno, ale co to będzie, co to będzie. Tu nie ma. Tu nie ma. Tu jest. Co to? Nie pieniądz. Nie wiem co. Dobra, trzeba to umyć. Woda, gdzie jest woda? Dwa złote? To były moje. Tak. A ja mam pierścionek srebrny. Z kamieniem, ale jakiś z, z tego, z, stentegowany jest, wiesz? Jest sreberko. Powiedz, że zazdrościsz w ogóle, to wiesz.
Tak, ja to by zawsze.
No, nie, to chyba nie sreberko.
Od razu nie sreberko, jo.
Ale jest ładna. Zgła biżuteria. Gites. dwadzieścia groszy na wierzchu leży. I no tylko się schylić. Tu tam dalej. Zmieniam na krótkie światła. I wytuptałem sto groszy. Złotóweczkę. Złotówka! Przemo też miał przed chwilą złotówę. A Zbigniew to ma tam tyle pieniędzy, co chyba we trzech nie będziemy mieli. Ktoś dzwoni na twój Przemo telefon. Co ma Zbigniew? Ktoś telefonuje chyba.
Zapalniczka.
A, Zbigniew duży ma zapalniczkę.
Tak.
Zapalniczka! Proszę bardzo. Gratuluję.
Dziękuję.
Kolejny sygnał obok. O, ten to wali na beczkę złota. No tak. Jakiś pieniądz. Co to ja mam? pięćdziesiąt groszy P R L. pięćdziesiąty siódmy.
Sygnał nie do kopania w ogóle, jak folia aluminiowa. I dało... Zobacz, jaki tu jest sygnał. Kopałem puszkę od piwa, nie?
No i co?
No i coś jest.
No pokaż. A teraz nagrywa, nagrywasz?
Czekaj. No akurat teraz patrz. Srebro.
No bardzo ładna, srebrna broń.
Ale ty kopałem puchę od piwa, nie? Pokaż mi ją. On dawał mi sygnał nie taki niejednostajny, nie?
Ja pierdzielę.
Dobra, co tu mamy? Rzymskie czy egipskie? Coś tam, coś tam.
Jakieś tam, no.
Ale bez kitu myślałem, że kopię puchę, nie? Gites. Ładny sygnał. Wykopany. Wykopany. Tu jest coś jeszcze. Nie. No jest ładny sygnał. Gdzie jest coś? E, dwa złote. Dwa złote. Dwa złote.
No bo ty...
Zbigniew ma grosza, a ja mam złotówkę.
A, zaraz zobaczymy, czy twój widzi grosze.
<laughs> Widzi, widzi. Tylko on te widzi, wiesz, do dwa tysiące siedemnastego roku.
Jak ja mu pokażę, to zobaczy pewnie.
No tak. Znaczy nawet nie mów, że mój, bo to nie jest mój Excalibur. To tu jest coś. Coś gdzieś coś. O, i kopnięte od razu. A, dziabąk.
Gabą?
Dziabąk. Mówi, że jest po dwa, ale to jest na bank sreberka, a moje tylko jedno, czyli dwa, dwa, jeden, ale ładny pierścionek. Super. No i gites. Gratulation.
Dziękuję.
No już po wykopach, po testach MyLaba spisał się na medal, czyli twoja robota się spisała super, no.
A bateria się spisała, to jest...
Ja jestem w szoku, że on jest głębszy od tamtej małej cewki, nawet nie myślałem, że taka różnica. Ale fajnie, fajnie. Jest głębszy, wyciągnąłem dołków nawet i ta, ten sygnecik srebrny, nie? Co się okazało, że myślałem, że kopię puchę, bo był sygnał rozjechany, trzaskało, ale jak wykopałem, się okazało sreberkiem. Także widzimy się w garażu po kolacji. Do zobaczyska. Podsumowanie w domu, bo jest ciemno, zimno i mokro. Także u mnie dzisiaj dwa sreberka, się okazało, że to też jest sreberko. W monetach pięć, siedem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, około dziewiętnastu złotych. Fanty Zbigniewa wrzucę z fotkami.
Bo też mi prześlę fotki, bo nie było czasu na podsumowanie robić to. No i oksy wpadły. Także tak. MyLab się spisał, pokoszone, pobawione.
Jeszcze rybcia.
A, jeszcze jest rybcia. <laughs> Filo, filo co?
Nie wiem.
Pilgraim, coś tam, coś tam, nie polska rybcia. Także pozdrawiam i do następnego, hejka.